Witaj. W poprzednich lekcjach omawialiśmy sobie dość dokładnie dwie grupy rzeczowników, rzeczowniki policzalne oraz niepoliczalne. Mamy już za sobą y, takie określenia jak a lot of, many oraz much. Wiemy już, jak je stosować. Wiemy, że many do rzeczowników policzalnych, much do niepoliczalnych y, i oznaczają one oba dużo czegoś, dużo, wiele. Natomiast dzisiaj przyjrzymy się, jak powiedzieć, jak zastosować do obu tych grup y, rzeczowników określenia, które znaczą kilka tylko do policzalnych oraz y, trochę do niepoliczalnych. I będą to określenia a few oraz a little. Dzisiaj zajmiemy się omówieniem tego pierwszego i spojrzymy sobie właśnie, jak je stosować do grupy rzeczowników policzalnych. Zapraszam. Dzisiaj w części poświęconej słownictwu osiem nowych słówek, trzy rzeczowniki, akurat wszystkie policzalne, trzy czasowniki i dwa przymiotniki. Pierwszy, a cell. A cell to komórka bądź cela, na zasadzie takiej cela, pokój, cela więzienna na tej zasadzie. I tutaj jako komórka, a cell, a brain cell, komórka mózgu, a cancer cell na przykład, komórka rakowa, coś, co też gdzieś tam jest y, ostatnio w mediach, czy gdzieś tam w literaturze. A blood cell, komórka krwi, y, krwinka. Y, jak tego jeszcze użyć? Cells in your body to będą komórki w twoim ciele. A prison cell to będzie właśnie cela więzienna, cell. Także mówimy a cell phone, traktowane jako przymiotnik cell phone, telefon komórkowy. Czasem też samo cell traktowane jest właśnie potocznie jako komórka, yy, telefon komórkowy. A trial, a trial ma kilka znaczeń. Pierwszy taki główny, chyba po, powiedzmy najbardziej popularny proces sądowy bądź rozprawa sądowa, proces.
I teraz e, jak tego użyć? Na przykład w zdaniu their son is on trial, to be on trial, their son is on trial, będzie, że toczy się proces wobec niego, czyli jest w trakcie procesu, tak? Jest proces sądowy. E, tutaj jeszcze jaki może być proces? E, murder trial, proces o morderstwo, tak? E, fraud trial będzie o oszustwo. Mm, e, civil trial, cywilny proces, czyli postępowanie y, kodeksu cywilnego, tak? E, I jeszcze trial to także próba bądź test, czyli e, trial period to byłby na przykład próbny okres, jak to traktowane jako przymiotnik. Natomiast trial to będzie właśnie próba także, poddany ktoś jest na przykład próbie, tak? Trial w rozumieniu testu, tak? Testowania, e, poddawaniu próbie. A trial, próba, test. Oprócz rozprawa, proces sądowy. A colleague, colleague to e, kolega bądź koleżanka z pracy. E, I teraz dopóki nie powiemy na przykład male, na przykład male colleagues, ci współpracownicy czy koledzy z pracy będą wtedy płci męskiej, tak? Female colleagues to będą właśnie koleżanki z pracy, na tej zasadzie, czyli płci żeńskiej. Czyli a colleague sam nie wskazuje na płeć, dopiero trzeba dodać male albo female. Natomiast jeżeli chodzi o synonimy, to, to jest bardziej oficjalna nazwa, ponieważ w mniej oficjalnym potocz, w potocznym języku colleague jest zastępowane raczej workmate w brytyjskim angielskim albo coworker, coworker w amerykańskiej odmianie angielskiego. Natomiast to bardziej jest taka y, bardziej oficjalna nazwa colleague, tak? Colleague. I e, a colleague of mine, tak tego użyjemy, y, mój kolega, tak, z pracy. A colleague of mine. Będzie wiadomo, że jeśli użyjesz słowa colleague, będzie znaczyło, że to jest kolega z pracy typowo, tak, konkretnie. Nie friend, a friend of mine, mój przyjaciel, friend, znajomy, ale colleague, czyli kolega z pracy, one of my colleagues, jeden z moich kolegów z pracy, one of my colleagues byśmy powiedzieli, tak? To insist to czasownik upierać się bądź nalegać, tak? I teraz um, Mike insisted that he was right, czyli upierał się. Michał upierał się, że ma rację. Mike insisted. Albo he insisted I should take a taxi. On nalegał, bym e, wziął taksówkę, bym wzięła taksówkę.
Insist, upierać się, nalegać. To cross to przechodzić, przekraczać w sensie, czyli mm, po prostu to cross the road, przeć, przeć, przekroczyć e, drogę, e, przechodzić przez drogę, to cross the road, to cross the street, ulicę, to cross the river, przekroczyć rzekę, ale też e, krzyżować, czyli na przykład two lines cross, czyli dwie linie się krzyżują. Two, two roads cross, czyli dwie drogi się krzyżują, tak? To cross your arms, skrzyżować ramiona, to cross your legs, skrzyżować nogi, to cross the finish line to także przekroczyć linię końcową, the finish line, czyli metę, to cross the finish line i to cross fingers to trzymać kciuki, coś takiego też oczywiście funkcjonuje w języku, więc e, to tutaj przedstawiam, to cross fingers. E, czasownik to promise, obiecać, to promise, obiecać, przyrzekać. I they promised to visit us. They promised to do something. Obiecali coś zrobić. They promised to visit us. Obiecali, by nas, od, obiecali nas odwiedzić. Tak? Um, I tu znowuż um, on obiecał mi, że tego już więcej nie zrobi. He promised me that he won't do it again. He promised me. Obiecał mi. Przyrzekł mi, obiecał mi. Przymiotnik scientific, naukowy. Scientific. Naukowe eksperymenty, badania, dowody naukowe. Scientific experiments, scientific research, scientific evidence. Dowody naukowe. Scientific, naukowy. Complex. Complex to przymiotnik, czyli jaki? Złożony. Complex to złożony przymiotnik. Yy, przymiotnik oznaczający złożony. W, po, w polskim języku yy, gdzieś tam funkcjonuje yy, rzeczownik kompleks jako kompleks budynków, yy, czyli jakiś tam yy, kilka budynków połączonych razem, tworzących jedną jakąś strukturę, powiedzmy kompleks, coś złożonego. Natomiast w angielskim języku e, kompleks to przymiotnik, oznacza złożone, że coś jest, tak? Kompleks. I teraz e, complex issue będzie to złożona kwestia, complex problem, e, złożony problem, a complex system, złożony system, a complex process, złożony proces. I tutaj jeszcze takie wyrażenia. The situation is very complex. Możemy tak powiedzieć, sytuacja jest bardzo złożona. Albo o wiele bardziej złożone niż myślisz. It's much more complex than you think. W ten sposób użyjemy tego complex.
W ubiegłych lekcjach dość dokładnie omawialiśmy sobie różnice między dwoma grupami rzeczowników w języku angielskim, yy, czyli tak jak zasadniczo powiedzieliśmy, dzielą się one na policzalne oraz niepoliczalne. To, co powiedzieliśmy już wcześniej, że żeby powiedzieć w stosunku do rzeczowników policzalnych, które możemy policzyć, tak, wskazać ich liczbę, czyli jabłka, samochody, rośliny, ludzie, zwierzęta i tak dalej, gdzie możemy podać sztukę czy ilość rzeczy, to żeby powiedzieć, że czegoś jest właśnie dużo, jeśli chodzi o ten rzeczownik policzalny, no to używaliśmy dwóch określeń. Albo a lot of, które raczej używamy w zdaniach tylko twierdzących i byśmy tym się posługiwali. Natomiast w pytaniach i przeczeniach musielibyśmy użyć innego określenia many. I oba znaczą to samo, dużo bądź wiele. A lot of books, many books, tak? A lot of people, many people, tak? Natomiast a lot of y, many byśmy użyli w pytaniach oraz przeczeniach. Natomiast dzisiaj zobaczymy sobie, jak powiedzieć, że jest kilka czegoś bądź mało. Do tego będzie nam służyło określenie a few oraz few samo. Analogicznie tutaj dla grupy rzeczowników niepoliczalnych będziemy stosować a little oraz little. W tej lekcji dzisiejszej zobaczymy, jak zastosować właśnie te określenia, ponieważ ono a few oraz few łączy się z grupą rzeczowników właśnie policzalnych. I znaczy to kilka bądź mało. Zobaczmy. A few znaczy kilka. A few. I tutaj mamy ten rodzajnik, jak jest nazywany, czy przedimek nieokreślony. A few w połączeniu razem jest to wyrażenie, znaczy kilka. A few. Daje nam to informację pozytywną, że jest pewna ilość czegoś, tak? Nie jest dużo, bo tylko kilka, ale wiąże się z tym też ta informacja pozytywna, że wystarczająco, kilka. Wystarczająca ilość. Mało, ale wystarczająca. Czyli na przykład I have a few options, co będzie znaczyło mam kilka opcji. Ale informacja nadal pozytywna, mam kilka opcji, jest to pozytywne. A few options. Nie y, dużo, ale wystarczająco. I have a few options. Mam kilka opcji. She has a few friends in Italy. Ona ma kilku przyjaciół, kilku znajomych w, we Włoszech. Tak? Natomiast do tego możemy dodatkowo jeszcze dodać only, tak? I wtedy only a few będzie to podkreślone, że tylko kilka, tak? Czyli to jest dodatkowo, możemy powiedzieć.
I only have a few options. Mam tylko kilka opcji, ale nadal jest to związane z tym a few, kilka, informacją pozytywną. Mam tylko kilka opcji. Zamiast tego only możemy zastosować także just, tak? I just have a few options. I tutaj w tym przypadku dałem taki przykład inny. I, uh, she has just a few friends. Ona ma tylko kilku znajomych, tak? W ten sposób. Natomiast only musimy dać przed tym czasownikiem, jeżeli używamy have. I only have a few options. Zobaczmy, z kolei teraz, jeżeli tutaj pozbędziemy się tego rodzajnika, tego przedimka a i zostawimy samo few, few, bez tego a, będzie to znaczyło mało. Drobna różnica tutaj, ale, ale językowo duża różnica, czyli nie będzie znaczyło kilka czegoś, tylko mało, few, mało. Oczywiście cały czas do rzeczowników pozytywnych, e, przepraszam, policzalnych. I teraz będzie to związane z informacją już negatywną, ponieważ jest owszem pewna ilość czegoś, ale ilość mała i niewystarczająca dla nas, tak? Podczas gdy a few była pewna ilość, ale dla nas wystarczająca. Nie dużo, ale wystarczająca. Tutaj samo few będzie znaczyło, że jest mała ilość i niewystarczająca dodatkowo. Informacja negatywna. Mało. Czyli na przykład, jeżeli już będzie I have few options, zamiast tego I have few options, mam mało opcji. Mam mało opcji, co wiąże się z sytuacją, tą informacją negatywną. Mało. Niewystarczająco w sensie, tak? E, na tej zasadzie to jest ta różnica. Do tego możemy dodać very i będzie wtedy very few, bardzo mało. Jak będzie? I have very few options. Mam bardzo mało opcji, czyli tu dodatkowo jeszcze jest to podkreślone tym very. Czyli na przykład ona ma bardzo mało przyjaciół, bardzo niewielu przyjaciół. She has very few friends, czyli nie tylko few, co daje negatywną informację, pełna, niewystarczająca, ale very few friends. Podkreślone. Dodatkowo możemy jeszcze powiedzieć too few, czyli too, czyli zbyt, zbyt mało, tak? To jest dodatkowo jeszcze podkreślone, tak? I have too few people to complete this project. Mam zbyt mało ludzi, by ukończyć ten projekt. W ten sposób. Too few, zbyt mało. Czyli to jest ta różnica. Trzeba sobie to gdzieś tam zapamiętać, że a few to kilka, ale mało, ale wystarczająco. Natomiast few bez tego a to mało, informacja negatywna, niewystarczająco.
Natomiast e, jeszcze z takie sformułowania z a few, czyli kilka, bądź w znaczeniu parę też tłumaczymy na polski, czyli na przykład a few minutes ago, parę minut temu, kilka minut temu, tak? A few days ago, a few days ago, kilka dni temu, parę dni temu przetłumaczymy, bądź a few questions, kilka pytań, parę pytań, tak? I tutaj przykłady. Rozmawiałem z nim kilka minut temu. I spoke with him a few minutes ago. Tutaj zawsze należy dodać a few. A few minutes ago. Kilka minut temu. To się zdarzyło kilka dni temu. It happened a few days ago. Chciałbym zadać Ci kilka pytań. Tak samo tych kilka pytań. A few questions. I would like to ask you a few questions. Powtórz za mną osiem słów. Komórka, cela. A cell. A cell. Komórka. Proces, rozprawa, próba. A trial. A trial. Proces. Kolega, koleżanka z pracy. A colleague. A colleague. Kolega. Upierać się, nalegać. To insist. To insist. Nalegać. Przechodzić, przekraczać, krzyżować. To cross. To cross. Przekraczać. Obiecywać, przyrzekać. To promise. To promise. Obiecywać. Naukowy. Scientific. Scientific. Naukowy. Złożony. Complex. Complex. Złożony. Teraz powtórz za mną piętnaście zdań. Mam kilka pomysłów. I've got a few ideas. I've got a few ideas. Mam kilka pomysłów. Mam tylko kilka opcji. I only have a few options. I only have a few options. Mam tylko kilka opcji. Bardzo niewiele osób wie o tym. Very few people know about this. Very few people know about this. Bardzo niewiele osób o tym wie.
Mam zbyt mało osób, aby ukończyć ten projekt. I have too few people to complete this project. I have too few people to complete this project. Mam zbyt mało osób, aby ukończyć ten projekt. To się stało parę dni temu. It happened a few days ago. It happened a few days ago. To się stało parę dni temu. Uwierz mi, naprawdę masz wiele dobrych cech. Believe me, you really have a lot of good qualities. Believe me, you really have a lot of good qualities. Uwierz mi, naprawdę masz wiele dobrych cech. Jest kilka rzeczy, które musisz wiedzieć. There are a few things you need to know. There are a few things you need to know. Jest kilka rzeczy, które musisz wiedzieć. To tylko kilka przecznic stąd. It's only a few blocks away. It's only a few blocks away. To tylko kilka przecznic stąd. Mam bardzo mało opcji. I have very few options. I have very few options. Mam bardzo mało opcji. Rozmawiałem z nim kilka minut temu. I spoke with him a few minutes ago. I spoke with him a few minutes ago. Rozmawiałem z nim kilka minut temu. Będziemy z powrotem za kilka godzin. We'll be back in a few hours. We'll be back in a few hours. Będziemy z powrotem za kilka godzin. Zostało zbyt mało. There are too few left. There are too few left. Zostało zbyt mało. Lecimy do Tokio na kilka dni. We're flying to Tokyo for a few days. We're flying to Tokyo for a few days. Lecimy do Tokio na kilka dni. Zatrzymaliśmy się tam tylko przez parę dni. We stayed there only for a few days. We stayed there only for a few days. Zatrzymaliśmy się tam tylko przez parę dni.
Chciałbym pani zadać kilka pytań. I would like to ask you a few questions. I would like to ask you a few questions. Chciałbym zadać pani kilka pytań. Na początku właściwe użycie few oraz a few może rodzić pewne trudności, dlatego zachęcam Cię do tego, by obejrzeć nagranie z zadaniem domowym, gdzie, y, które pomoże Ci utrwalić sobie te wiadomości zdobyte podczas tej lekcji poprzez powtarzanie i także zapisywanie zdań. W kolejnej lekcji przyjrzymy się, jak zastosować określenia little oraz a little, które używamy do grupy rzeczowników niepoliczalnych. Do zobaczenia.